Kierowco, czy wiesz, jak ustawić fotel w swoim aucie? Pokażę Ci to w tym krótkim wideo. Ustawienie fotela zaprezentuję Ci w najnowszym modelu B M W z serii X pięć, a to wszystko dzięki dealerowi B M W Bońkowscy Szczecin. Pierwsza rzecz, którą powinieneś zrobić zaraz po tym, jak wsiądziesz do auta, to dosunięcie się biodrami maksymalnie do tyłu, tak aby wpasować się w fotel. Kolejną rzeczą, którą chcemy zrobić, to ustawienie odległości podstawy siedziska do całego kokpitu. Jeśli masz auto z manualną skrzynią biegów, lewą nogą wciśnij sprzęgło do końca. Odległość od kokpitu powinna być taka, aby przy wciśniętym sprzęgle Twoje kolano pozostawało lekko ugięte. Kolejna rzecz, którą regulujesz, to kąt nachylenia oparcia fotela. Optymalny kąt wynosi około stu stopni. Podstawowa rzecz to odległość kierowcy od samej kierownicy. Prawidłowe ustawienie tego parametru zwiększy kontrolę na przykład przy manewrze szybkiego skręcania. Odległość ta będzie prawidłowo ustawiona, kiedy oprzesz się wygodnie całymi swoimi plecami o oparcie fotela, głową dotkniesz zagłówek, a Twój nadgarstek przy prostym ramieniu będzie spoczywał na szczycie kierownicy. Mam nadzieję, że pomogłem. Życzę Ci bezpiecznej jazdy.